Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj trochę nietypowy film, bo nie będziemy dzisiaj nic naprawiać, tylko jedziemy obejrzeć gruza na nowy projekt. Jest to Passacik B6. Na zdjęciach wygląda słabo, ale że jest niedaleko, więc jedę go zobaczyć. Mam nadzieję, że będzie możliwość coś nagrać, a jak nie, to jakoś tam później wam streszczę co i jak. Dobra, jedziemy. Dotarliśmy na miejsce. Piękne centrum handlowe za nami. A oto nasz gruz. Tak się prezentuje. No to na zdjęciach było widać, że jest stuknięty z jednej strony, że błotniczka tutaj z drugiej strony nie ma. Niewidoczne było tylko, że trochę drzwi są zjedzone. Przednie i tylne się już zaczynają. Jest taki cały albo zmatowiały, taki ala przemalowany 500 razy. Na koniec zobaczymy jeszcze, tak to wygląda. Właściciel powiedział, że auto jest otwarte i można go obejrzeć sobie. Więc go pooglądamy. Jakby coś było potrzebne, to dzwonić. A, przepraszam od razu Was za dźwięk, bo nie wziąłem mikrofonu, więc trochę będzie tak wyglądało. Jest to dwukolorowy. Tapicerka taka jakaś beżowa, ciemna, albo jest bardzo brudna. Słoma, siano. Tutaj mamy na kole. To też drzwi już poprawiane 500 razy. To jest nie bardzo takie. Nie wiem, czy się da w ogóle doprać ten środek. Skrzynia szóstka. Kierownica tak. Tuning. Dobra. Maskę zajrzyjmy. O, jest. Dobra. No co pod maską? Nie ma akumulatora oczywiście. Silniczek 16-zaworowy. Pasek zerwany. Także pewnie stoi dęba, znając życie.
Co z podłużnicami? Z tej strony w miarę jest ok. Lampa nieprzekręcona. Zaczep ułamany. A tutaj jest kupiona. No wiadomo. Ale podłużnica wygląda na równą. Jak to wygląda? Patrz, tego sprzętu się ostał, że mamy tylko tu problem. Śruby niekręcone, ale błotniki jeszcze oryginalne. Tutaj no wiadomo, kręcone i trzeba było odkręcić i uprostować. No. Jakieś przeglądy nawet mamy. 14 rok. Ile on ma przebiegu? Nie wiem. Generalnie tak to wygląda ten nasz gruz. Idę po miernik. Wiadomo, w sumie, że nie mam co mierzyć, ale tak z czystej ciekawości. Tu w miarę oryginalny lakier. Tu też. Jest jakiś taki on jest brązowy. <laughs> Nawet niezbyt malowany. A to, no, widzicie? Ciekawa sprawa. Siadłem sobie do auta, schowałem się troszkę. Tylko jakieś meszki tutaj. Normalnie nawet poglądać nie dadzą. Gryzo. I przeszkadzają. No generalnie auto jest poturbowane bardzo. Ja myślę, że ten wariant to ja chyba odpuszczę, bo jednak i silnik, i blacha. Jeśli by jeszcze były te błotniki tylko i zderzak, to jeszcze pół biedy. A tutaj jest jeszcze maska, dochodzi nam tak naprawdę drzwi pasażera do wymiany, kierowcy do znacznej poprawy albo i do wymiany. No jeszcze kwestia zawieszenia, ale sądząc po ogólnym wyglądzie, z zawieszeniem też może być problem. Także dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Możliwe, że jeszcze będzie dostępny. Jeśli Wam się spodoba, to może zaryzykujemy, ale roboty będzie co niemiara. Dobra. To byłoby tyle w tym króciutkim odcinku. Jak zawsze zapraszam do komentarza. No i oczywiście, jeśli ktoś chce wesprzeć mój kanał, to w opisie jest link, gdzie można wejść i dołożyć cegiełeczkę do rozwoju tego kanału. Dziękuję Wam. Widzimy się w następnych filmach. Cześć.